D cztery X Phobos i Wiśniaka są wrogami ósmego sezonu. Ewakuacja z Warszawy. Szybko, trzeba... Narada, narada! Jaka narada? No właśnie. Jaka narada? Co ty mówisz? D cztery X, D cztery X Phobos ataku chce zniszczyć Warszawę. Trzeba, trzeba ewakuację. Ale do którego miasta jedziemy? Świeżaki się ewakuowali się do Warszawy. Do Warszawy! Do, do Wrocławia! Szybko, weźcie niezbędne rzeczy. Dobrze, my idziemy. Piotr, szybko! Okej, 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 okej. Dobra, ja idę po też. Okej. Jesteśmy gdzieś indziej. Resztę siedzą, a niektórzy to zaparkowali w parkingu. No dokładnie. My się przeprowadzamy na razie do Wrocławia. Ale, ale po co, Krzysztof? A po co? Gosia, Wiśniaka chce zniszczyć Warszawę. My nie chcemy, żeby też do, War- do Wrocławia się dotarła. Aha. D cztery X Phobos w, w Wrocławiu. Walka. A, p- o! A, p- ja, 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 ja. Nie ma mowy. A! A! Gang Świeżaków sezon ósmy. Wkrótce na kanale Bonnie G G. Zostaw łapkę w górę i subika dzwoneczkiem. I subika dzwoneczkiem. I teraz wbijamy, już od kwietnia wbijamy, od kwietnia wbijamy pięćdziesiąt subskrypcji na kanale Bonnie G G. Pa, pa widzowie!